Cześć, siemanko, tu strony Łukasz i witam was na kolejnym odcinku z Farminga 15. Wiem, miał być wczoraj 17, ale nie mogłem ściągnąć tej gry. Nie mogłem ściągnąć, no i tak będzie 15 i oto w tym odcinku żniwa zboże, jak widzicie, przyczepa zwykła bezmodowa. Bez modu, to ma przyczepy z modowymi. I mam case'a. Za chwilę wam pokażę, którego case'a. To wpisać tego case'a, tego 125, a jest inny case za chyba 150 koni czy ileś. I ma bardzo szerokie opony do case'a. Jak tu, kurwa, jak tu widzicie, to było już zmucone. A no. To do farminga się nie mogłem sobie, bo jakie tam pliki mam kurde usunięte, a ja kurde gry nie miałem dość 17. To nie wiem, jak to się stało, ale się stało jakoś. No właśnie, to przyczepa ma ton chyba 45 ton ileś. I sobie ogólnie te wszystkie pola zmucić. Chcę spróbować tak, te wszystkie pola zmucić. Tu zmuciłem po odcinku. A tam wjeżdżamy tym drugim wjazdem. Trochę dalej. O, tu. Skręcamy. I tu jakiś tak już będzie stał, bo tam mam... Za chwilę wam pokażę, jak kupiłem nowy zabytek, nowy traktor. O, Horscha, ja widzicie, jest tu Horscha do przeładowania. I to chyba będzie do końca mojej żniw, ale pole jest kurde galanto. O, tam będziemy i tam wypak i tam dwa zboża, nie? No. O. To ma chyba koni 100, 170. Sprawdzę wam, ile to ma koni ten. O, on ma 135, a ten ma... To chyba wolę tego, pakie on ma opony, kurde. Tylnie, nie? O. To mucimy. Oto naszym tym nie wiem, tak powiedziałem chyba 15 na godzinę, no.
Tak, że te szybko była do mucenia. I to chyba wydam tam w pół do 12 to już będzie odcinek. Tylko miał być wczoraj, nie chciałem mi się nagrywać, bo nie miałem czasu. No ale dzisiaj nagram jeden odcinek i będziemy to robić na razie. Tak, to będziemy robić na razie. Aj. Cofamy. Do przodu. I opuszczamy i mucimy zboże. To jest pszenica chyba. Tak, pszenica? Tak. I na tą przyczepę będziemy ładować, na tą horszę, która nie jest z modami i to później będziemy... Nie pójdę na przyczepę będę wysypywał, tak. Sorry za tak ja jadę 15 na godzinę, bo co kurde to zdążę trochę na odcinku mucić. Nie, po odcinku chyba tylko zrobię dwa odcinki z rzepaku i zboża. No. Powiem, nie, no, to tak zrobię. Bo powiem, po co? I później wszystkie po odcinkach zrobię sam, a po talerzowaniu będę robił po rzepaku, tym co było w tym pierwszym odcinku. Nie, drugim, sorry, nie. Pierwszym mucenia rzepaku na ziarko. No, rzepaku. Już prawie pełno za chwilę jest. W miarę szybko idzie. To dobre. Duży header, nie, właśnie to wpiszę komentarz, czy taki header, czy 12-metrowy. Kurde. O, sorry za tę grę, bo kurde powinien nieco, o. Bo powinien jak mi się cofać. Ale to niech tu stoi. Ogólnie fajnie. I Holandzik. Teraz idziemy po tego. Ale sorry, bo miałem na 50 grę. Nie wiem właśnie czy mnie słychać. Teraz to będzie sorry, że miałem grę na 50, bo tak mi się przypomniało, że na 50. No i tu są 33%. Bo to nie, właśnie to wpiszę komentarz, czy te to zostawić tą przyczepę prezesem, czy wywalić. Nie, czy sprzedać, sorry.
Ogólnie to pasuje taka przyczepka do niego. Do naszego kejsika. Dobra, stój. Trochę brudny, bo trochę popracował. No i tak praca idzie. Ogólnie nie wiem. Mamy pola do mucenia. 14, nie no 14, nie no, mniej niż 14. To chyba będzie, to tam jest jedynka. Nie, to chyba 5 pól mam jeszcze do mucenia. A właśnie nie wiem, czy wszystkie nie, to może to będę, to właśnie teraz mucę. I może jakieś inne. Wszystkie pola to trochę tak, samemu to tak trochę za dużo pól. Tak. A to wpiszę w komentarzu, jak się robi LS 17, żeby ciągnąć, bo tam nie mogę, bo mam jakiś tam plik głupi. Na razie to nie będzie LS 17. Kurna, głośno. Aha, sorry, aż tyle. Właśnie, bo mam... Właśnie mam jakiś głupi plik i kurde nie mogę zrobić do symulatora. To wpiszę tam komentarz, jak się robi ściągnąć LS 17, bo tam nie mogę, bo mam tam plik. No, ja. Ogólnie mamy 7 minut, 8 minut. Właśnie i chcę zrobić te pole zrobić całe. Te co mamy tutaj. Nie, no nie, 20-minutowy to starczy ze spokojem. Tak. Bo jeszcze wszystko po odcinku zrobię. O, wszystko, a jutro będzie jeszcze z talerzowania. Będzie właśnie ten Holland będzie i ten Kejsior. To piszę taką komendę, czy tego 125 koni, czy tego 145 koni. Tego naszego case'a. Cofamy. To trochę za duży header do niego, ale wolę to szybko skończyć i by zmienić header na, aha, na mniejszy. No.
Ja, no, będę zrobię, bo poczytałem wszystkie pola. Co zrobi? No, mówię, za chwilę pełno. To dobrze, że tak szybko ta praca idzie. Nie tak wolno. Patrzę, już pełno, nie? Dojedzie? O. I tak praca idzie. W naszej gospodarstwie. A tu niech tu stoi. Ogólnie fajnie. Opony ma bardzo szerokie z tyłu. Motorki ma, o. Ręki ma, gotowe. Tu chyba zbiornik się zmieści. Jest jeden zbiornik i to chyba wszystko. To dobrze, za tak. Oj. Wyjść, kombajnem się przesunie i tyle. Nasz kombajnik. Maj. Chyba coś tam tylko lekko wysunąć. O. O. Aj. Niech stoi. Tak ma stać. Nasz horszy. To dobrze. Ogólnie fajny jest kombajnik. Tak. W miarę może być. Gdyby to było pełno. O. No, widzicie, jest pełne, jak było. I pełna przyczepa też będzie i a tą nasypie i tak będzie.
I mucimy. Bardzo fajnie idzie. Kurna, ciot. Mylę się, nie? Że tylko mam ja tyle na godzinę. Będziecie, czemu tyle jadę na godzinę, bo czemu nie 10? Ogólnie to słuchajcie, czemu nie 10, bo po pierwsze nie chce mi się, kurde, 10 i to całe pole muci przez godzin, nawet 20 minut, ponad 20 minut, tylko wolę szybciej zmucić, no i też szybciej pole skończyć oczywiście, nie? No właśnie. Tu trochę jest logika chyba. Czy nie ma logiki? Ja myślę, że jest logika. Ja myślicie, to nie moja wina. Że nie myśliście? Aha, pozdro 600. No jak mówiłem, że odcinek to może będzie 12:45. O 12 to już będzie taki filmik, tak, już będzie o 12. To dobrze, no. Moim zdaniem, że dobrze, że tak będzie. I może wjedziemy jeszcze na to, jak zdążę. A widzicie, na coś bierze to bardzo dobrze. To nie bierze. Ale zostawia trochę. W sumie, nie wiem, chyba taki header sobie zostawię. No, zostawię, co tam. Nie sprzedaję go. W życiu, nie. Nie, po co? Bo może być taki header. Pełno będzie. Tak się robi. Tak się musi bardzo szybko. No. Wiedziałem, że tak już bardzo szybko pełno. No i go chyba... O, tu może stać. Lecimy po nasz traktor. Jedziemy naszym traktorkiem. Nie wiem, to chyba zostaje, chyba sprzedam tego case'a mniejszego, tak. Chyba tak zrobię nawet, no. Tego zostaję. W ogóle nie wiem, bo chcę sobie zrobić taki ala PGR. Taki starszy. To jest chyba nawet PGR, ale tylko mam, noszę, mam maszyny. Kurde. Ja się sypie i tu wejdzie chyba na cała przyczepa nawet, no.
Kurwa. W sumie na taki dobry traktor tylko stoi, ja podjeżdżam i tyle. I tak się robi. O, na prawdziwy PT gdzieś w Polsce też pewnie robią, albo z zagranicą, nie? I tak praca idzie. Na tej naszej polskiej wsi. Mamy z 15 minut. 16 minut. To w miarę szybko. Jest pusto. To już tutaj będziemy kończyć. No. No to dajcie łapkę, wpiszcie w komentarzach, dajcie lajka, łapkę, suby, piszcie w komentarzach, co chcecie na drugim odcinku. Trzymajcie się, na razie, pa.